Witam w następnym odcinku Minecraft i przyjaciele. Dzisiaj mam ze sobą koleżankę Wiktorię. Chodź tutaj, Wiktoria. No to zjem swoje śniadanko i następny odcinek w Tristana Pięknym Świecie. No to w tym odcinku Wiktoria będzie tam coś robiła przy swoim pokoju, a ja będę robił... Ano, jest taki nowy w ogrodzie i on jest Jakub Karpierz. No to i, i tyle, ty idź do swojego pokoiku.
Ja idę na basen.
E, Okej. No ty idź do swojego do basenu. Znaczy, najpierw idź trochę pokój porobić, by wypadało. A ja będę robił farmę dla psów. Raczej farmę dla owiec. Bo tak ktoś mi to w, kom w komentarzu mi to zrobił.
Ale ciemno.
Okej. Hmm.
Może go zobaczę.
Mm, tutaj zbuduję.
Cześć!
Hejko.
Hej!
Widzę cię. Dobra.
Widzisz, jak ja macham do ciebie?
Mhm. Yy, Okej, tam tutaj różne kolorki. I tutaj zrobię takie pomieszczonko. Chcesz mi pomóc budować?
No. To ja nowy prosto.
Okej.
O, zapomniałam moich drzwiczek zamknięta.
Patrz. Okej, tutaj, tutaj leży sprzęt dla ciebie. Znaczy to nie za bardzo nowy sprzęt, ale dobra.
Ciu. Cześć. Dzień dobry.
Patrz. Okej, odłóż wszystko na tą... Odłóż sobie rzeczy. Na, na tą linię. Na tą linię w plecaczku. Po co tam idziesz?
A, okej, to już to widzę.
Okej, no to... O, jest. A i tak nic nie będzie widać.
Już.
Okej. No to patrz. Ech. Łap. Łap, łap, łap i łap. I patrz, tutaj tak buduj, żeby to było taka, tak kolorowo.
Okej, już?
O tak.
O ja, musi być tak.
Tak, ja to też buduję. Tak idę.
Dobra, to jest tam kolor?
Co?
Nie no. Nie, nie.
No, Wiktoria, gdzieś muszą być drzwi. Okej, i buduj. Teraz ten jas, taka jasno-niebieska.
No. I.
Okej, i teraz pomarańczowe.
To ma... Ja, to...
Nie musisz tego robić, jak nie chcesz. Męćka. Teraz. Znaczy to żółte. Teraz jest pomarańcz. I no, ostatnio czerwone. Hmm. A no. Um, ten Jakub Kary, Kary. Po prostu Jakub mi napisał, żeby zbudować taką farmę. Albo napisał, że mam fajną farmę. I coś...
Dobra, ja nie chcę tej roboty.
Dobra.
Wyrzucam to tam. Do wody.
Fu! To jest stara... To stara maszyna wojenna.
No ale ja to wyrzucam.
To nie jest woda. Co? To jest stara maszyna. No to... Może... Nie wiem. No to ty idź do swojego pokoju. Ja sobie coś tam zrób.
Już. Hej, e, czemu nie ma pływać akurat? O, w tym chociaż. O.
Nie, w tym nie przypływaj.
E, to okej, będę na górę tam.
Nie!
To w tym!
Okej, na górę jak chcesz. A jak, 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 jak ja tam wejdę, to... <laughs> Dobra. Jak, jak na dole zapływaj, jak chcesz.
E, nie, ja wolę mieć e, strój kąpielowy. O, idę do ciebie, żeby wziąć to.
A co wziąć?
Strój kąpielowy.
Eee, myślisz, że ja za ci zrobię? Ja tu buduję coś.
O Jezu. Idę do twojego pokoju.
Po co?
Okej, nieważne.
I tak tam nie ma żadnego stroju dla ciebie. Nie możemy gadać, bo cię nie usłyszymy. Okej, to jest miejsce, żeby owce odpoczywały.
Siam.
I teraz musimy jakoś to złączyć.
Ale ładne to woda akurat.
Okej, oj. Zapomniałem tutaj dać.
Nie, idę do pokoju.
I tak już skończę.
Ech, skończyłem. No to szybko mi to zajęło, szczerze. Hmm. Teraz chyba idę do tego miejsca z basenem. Pup, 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 pup. Ciekawe, czy Wiktoria będzie chciała. Bo mam do niej strój kąpielowy. Wiktoria!
Jestem na samej górze, tańczę.
Na samej górze, czy gdzie?
Nie na samej górze, tylko tańczę.
Ona z sali dyskotekowej. Chcesz jakąś muzykę do tego?
Nie.
Okej, chcesz iść popływać?
No.
Okej. Okay. Tutaj jest.
Okej, tu się przebiorę lepiej.
Ale patrz, tam jest takie specjalne miejsce, żeby, żeby odłożyć swoje ten, chodź. Żeby, odło żeby odłożyć um, ubranie.
Żeby się nie pomoczyły?
Hmm. Mm-hmm.
Gdzie? Tu?
Na samym dole. Gdzie jest basen? Razem specjalne skrzynki. To ja się szybko tu przebiorę, póki jej nie ma.
Skrzynki, skrzynki. A.
Ja tutaj to, to. Kaskę też powoli, żeby mi się nie
Gdzie ty jesteś? Gdzie się przybiera?
No się już. Yy, tam w kącie. Tam są skrzynki.
Tak.
Okej, nie będę patrzył. Um, a no, możemy dostać tą Wilindę z tej maszyny do opalania się. O, Wilinda, wyłaź stamtąd.
Ale nie pomylisz moich rzeczy?
Wilin... Kurde, weź tam na dół! Jest jeszcze jedna skrzynka, weź je wywalaj stamtąd.
A Boże, to...
Jeszcze, jeszcze jedna skrzynka tam na dole.
No.
Tu jest skrzynka dla ciebie.
A Boże.
Wilinda, czy ty tam siedzisz? Wyłaź. No niech to jeszcze z, z, z strojem kąpielowym latać. Ech. Wilinda, ty tu siedź na razie. Chcesz się iść opalić?
Mhm, za chwilę, czekaj.
O, ja naprawię maszynę. No.
Patrzę. I Linda też patrzy. Dobra. Ubrania masz tam odłożyć do tej... No.
Dobra, już wiem.
Gdzie ty to wziąłeś? Bo właśnie ty nie, nie, nie musiałeś odkładać tych wszystkich swoich rzeczy, szczerze. Tylko ubranko. A ja odłożyłam moje miecze, bo są bardzo cenne. Mam ze sobą je od kilku. Okej, no to ja już skaczę do baseniku.
Okej.
Wow!
Uważaj! A!
Ho, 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 mi, mi.
Ej, ty latasz, to wygląda jak lata.
Tańczę pod wodą.
Bah.
Kto chce iść się opalić?
Ja.
Okej, właśnie tam.
Tylko tu.
Okej. No i się opalasz. I co? Tam jest łóżeczko.
O. Ale fajnie.
Czasami możesz się położyć spać, jak jest noc i tam możesz przespać. Hmm. To gdzie chwilkę. Dasz mi sprawdzić, która jest godzina? Okej, jeszcze, jeszcze pięć minut do nocy. No to coś...
Ale ja tu dzisiaj śpię.
Yy, no to dobra. No to chyba to wszystko na dzisiaj. No to widzimy się w następnym odcinku Minecraft i przyjaciele.
A!
Żegnam!